Dzordzo, powiedz mi, ty udzielałeś kiedyś jakiś wywiad już oficjalnie?
Nie.
Czy jestem pierwszy? Ale zaszczyt, to muszę tak powiedzieć.
Pierwszy. No. I coś, że wtorek dzisiaj.
Tak. Siemano, siemano. Dzisiaj gość specjalny jest ze mną. Kto jest ze mną dzisiaj?
Dzordzo, pozdrawiam we wtorek.
Widzimy się we wtorek z George'em. Ciekawostka, to jest pierwszy oficjalny wywiad, którego udziela Dzordzo, także czuję się zaszczycony. Witam Cię, Dzordzo, serdecznie. Pierwsze pytanko mam takie. Skąd ogólnie pomysł, żeby zacząć nagrywać TikToki u Ciebie?
No jakoś tak lubię w piłkę nożną i te automaty i mówię, a odpalę sobie live'a pierwszego i tak się zaczęło, nie?
Szybko to u Ciebie poszło chyba, co? W miesiąc, w dwa taka popularność?
W 3 tygodnie.
I powiedz mi, jak sobie radzisz z tą taką rosnącą popularnością?
Bardzo dobrze. Jestem zadowolony.
Fani, fanki?
I fani, i fanki.
A więcej fanów.
Więcej fanów.
Czy Dzordzo ma hejterów?
Mam, ale bardzo znikoma ilość.
A jaki na przykład to jest hejt, jak się spotykasz?
No, a raczej bardziej w internecie, tam komentarze. Na żywo jeszcze tak nie spotkałem się.
Jakieś dziwne sytuacje z fanami miałeś?
No ostatnio jak nagrywałem tutaj też niedaleko live'a, to też akurat znienacka mnie zaatakowali, można powiedzieć. No dużo fotek poszło.
Twoje życie bardzo się zmieniło, odkąd stałeś się taki rozpoznawalny?
Nie, po prostu więcej mam jak gdyby do nagrywania i... O, i więcej w piłkę nożną zacząłem grać, o.
Czy uważasz, że masz jakiś problem z grami hazardowymi, czy nie?
I ja nie, ja jestem do przodu, jestem zadowolony, gram z głową, wszystko jest przemyślane i jestem zarobiony we wtorek zawsze.
<laughs> Skąd się wzięło już, no powiedzmy, legendarne stwierdzenie wtorek i sobota? Dlaczego akurat te dni?
Wtorek, no bo to jest taki pierwszy dzień po dłuższym weekendzie, a sobota, no wiadomo jak to sobota. Takie 2 dni moje ulubione.
Widziałem, Dzordzo, w ostatnim czasie były takie live'y, gdzie byłeś w stanie nietrzeźwości. Osobiście oglądałem też te live'y. No powiem ci, średnio wypadłeś. Czy to się będzie zdarzać częściej, czy nie?
Zdarzyło się raz, już więcej się nie zdarzy. Po prostu matka wyjechała na wakacje i miałem wolny dom i no zaczęło się od jednego piwa i tak to wyszło, nie? Już więcej się to nie powtórzy.
Ja też, ja mam nadzieję, bo ja ciebie wolę trzeźwego wiele na live'ach. Też jestem fanem zresztą. Twoje jakieś tam zarobki, współprace widzę się pojawiają różne. Planujesz jakieś inwestycje, jakiś zakup mieszkania, wynajem, coś takiego, czy na razie odkładasz?
Na razie jeszcze nie mieszkam tu, gdzie mieszkałem, ale zobaczymy, czas pokaże.
Okej.
Ogólnie tu chciałbym pizzerię otworzyć, nie?
Właśnie chciałem spytać o ten pomysł, plan na pizzerię.
O.
Jak to ma wyglądać? Gdzie to ma być? Kiedy ruszamy?
No tutaj w okolicach Poznania, no ja bym chciał pod koniec roku. No i też chciałbym automaty, żeby były 2 wstawione.
A to jest chyba ciężka procedura, czy nie? Żeby...
No ciężka, ciężka, ale do zrobienia.
Do zrobienia. Ja będę na pewno trzymał kciuki. Dużo komentarzy widzę u ciebie, że już jesteś przymierzany do walk na Fame. Widzisz siebie na Fame?
Widzę siebie na Fame.
A miałeś kiedyś styczność ze sztukami walki?
Kiedyś karate ćwiczyłem, ale to tak w podstawówce.
Czyli jakby przyszła oferta, nie zastanawiałbyś się.
Nie zastanawiałbym się na pewno.
A masz jakiegoś rywala upatrzonego?
Piwko nie można.
Piwko nie można? <laughs> Giorgio, właśnie, czy jakaś kobieta jest w twoim życiu? Spotykasz się, coś, jak możesz zdradzić kulisy prywatne?
No, za chwilę już będę się spotykał, bo na razie nie miałem czasu. No jest dużo, dużo fanek.
Czyli na razie, czyli jeszcze mogą podbijać, jeszcze nie jesteś zajęty.
Mogą podbijać.
<laughs> Trzymamy kciuki. Teraz trochę piłkarskich pytanek. Powiedz mi tak, jak twoja kariera piłkarska przebiegała, bo wiem, że w jakichś klubach grałeś.
Kiedyś grałem w TPS Winogrady, ale to było tak 14 lat temu i 2 lata grałem w Poznaniaku.
Jaka pozycja?
Środkowy napastnik.
I powiedz mi, bo teraz głównie na Orliku grasz, tak?
Na Orlikach.
Nie ciągnie cię na duże boisko jeszcze pograć?
Nie, nie, już nie mam tej kondycji, co miałem kiedyś.
Real czy Barcelona?
I Real, i Barcelona. Obydwa kluby.
Jednocześnie.
Jednocześnie.
A jakbyś miał wybierać, czy nie wybierzesz?
No raczej nie będę wybierał, bo lubię obydwa.
Okej.
I do tego jeszcze Manchester United.
Messi czy Ronaldo? Kto był najlepszym zawodnikiem w historii?
Ronaldo.
A dlaczego Cristiano?
No ja wolę zawsze, wolałem Cristiano Ronaldo.
A jakiś idol twój piłkarski z dzieciństwa grałeś?
Też Ronaldo.
Cristiano.
Nie, ten z Brazylii.
Gruby Ronaldo.
Tak.
Na koniec pytanko jeszcze takie jedno mam, Giorgio. Czy imprezujesz, chodzisz po klubach czasem?
Kiedyś bardzo dużo imprezowałem, chodziłem po klubach, teraz nie, ale mam w planach na przykład do klubu Mango wstąpić.
Czyli jak zaproszę cię do Mango, do Opola, to jest szansa, że przyjedziesz?
Oczywiście.
To zapraszamy wszystkich do Mango.
Przyjmę na pewno zaproszenie.
Dobra, cześć Giorgio.
Siema.
Mam do ciebie jedno pytanko.
Tak, słucham.
Bardzo mnie ciekawi, jaki jest twój ideał kobiety.
Mój ideał kobiety, no to musi być mądra, inteligentna, no i chociaż żeby umiała gotować.
Czyli najpierw patrzysz na wnętrze.
Tak.
Okej, a jakbyś miał oceniać w skali od 1 do 10, to ile byś mi dał?
9.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
<laughs>